Witam Państwa bardzo serdecznie. Za nami kolejne spotkanie z cyklu Dzielnice w Dialogu, tym razem Grzybowice. Szanowni Państwo, o czym mogliśmy usłyszeć na spotkaniu w Grzybowicach? Między innymi o problemach związanych z dynamicznie rozwijającą się dzielnicą, czyli takie jak brak miejsc w przedszkolu, brak miejsc w szkole, ale również innych problemach. Tak jak się można było spodziewać, spotkanie zostało zdominowane przez tematykę geoparku i tego, co dzieje się na terenie geoparku, głównie w godzinach nocnych i w weekendy. Mam na myśli tutaj zakłócanie porządku i zakłócanie spokoju mieszkańców Grzybowic. Z pewnością sytuację mogłaby poprawić zwiększone patrole na terenie geoparku przez Straż Miejską czy Policję, ale jak wiemy, Straż Miejska nie może patrolować tego terenu w godzinach wieczornych, bo obecne władze skróciły funkcjonowanie Straży Miejskiej tylko do godzin dziennych, w związku z tym nie jest możliwe, aby Straż Miejska patrolowała w godzinach wieczornych teren geoparku. Bez wątpienia na pewno sytuację mógłby poprawić monitoring. Ja mówiłem o kwestii monitoringu, tak jak i o innych projektach, które dotyczą geoparku, a które znajdują się w Urzędzie Miejskim w rolce, którą mogliście Państwo na Facebooku zobaczyć w niedzielę. Cieszę się również, że tą rolkę zobaczyły władze miasta, ponieważ wiem, że w dniu wczorajszym i dzisiejszym trwało gorące poszukiwanie tych projektów w Urzędzie Miejskim, bo jak się okazuje, władze miejskie nie wiedziały o istnieniu tych projektów, że one znajdują się w Urzędzie Miejskim i że czekają na swoją realizację. Szczerze mówiąc, gdyby władze miejskie wiedziały o istnieniu tych projektów, pewnie zgłosiłyby te projekty do projektów szwajcarskich, czyli miałyby te projekty szansę na uzyskanie dofinansowania, nawet stuprocentowego dofinansowania w ramach funduszy szwajcarskich. Niestety z powodu braku wiedzy na temat istnienia tych projektów przez obecne władze te projekty nie zostały zgłoszone. Za to został zgłoszony inny projekt związany z budową ronda na skrzyżowaniu ulicy Witosa i ulicy Na Lesie. I tu niespodzianka, bo niestety bez projektu parkingu, który miał być przy ulicy Witosa, dzięki czemu odwiedzający geopark nie musieliby wjeżdżać w dzielnicę Grzybowice, tylko mogliby pozostawić swoje samochody na parkingu przy ulicy Witosa, który mieściłby kilkadziesiąt samochodów. W zamian za to będziemy mieli nowe prawdopodobnie rondo, jeżeli uda się pozyskać środki, przez co jeszcze liczniej będą mogli łatwiej wjeżdżać odwiedzający geopark w dzielnicę Grzybowice. Przypuszczam, że jeszcze bardziej będą mogli zakłócać porządek przez to mieszkańców Grzybowic. Szanowni Państwo, na sam koniec mogliśmy usłyszeć kłamstwo ze strony prezydenta Juroszka o tym, że usuwam niewygodne komentarze pod swoimi rolkami, co jest oczywiście nieprawda. I szczerze mówiąc, jestem przeciwnikiem takich praktyk, szczególnie jeżeli dotyczyły